Niekryty krytyk w Radiu ZET.
Pobudeczka. Dzisiaj mam dla was niezwykłą zagadkę. Wymieńcie trzy elementy, które według was powinny znaleźć się na koszulce piłkarza reprezentującego nasz kraj na Euro 2012. Okej, po pierwsze i najważniejsze powinno znaleźć się tam godło Rzeczypospolitej Polskiej. Źle. Godła nie będzie. Jego miejsce zajęło nowe, wypasione logo Polskiego Związku Piłki Nożnej. Osobiście uważam, że to genialny pomysł, ale idźmy jeszcze dalej. Jak szaleć, to szaleć. Po pierwsze, kapitan reprezentacji powinien mieć na koszulce nazwisko Lato, a jego koledzy niech dostaną stroje z nazwiskami członków zarządu PZPN. Po co komu koszulka z napisem Szczęsny albo inny Błaszczykowski? Przecież to się kupy nie trzyma. Po drugie, zamiast Mazurka Dąbrowskiego niech nasi piłkarze zaśpiewają balladę miłosną pod tytułem Uczuć swych nigdy w życiu nie zmienię, mój ty kochany PZPN-ie. Oczywiście pod melodię Jesteś szalona zespołu Boys. Po trzecie, każdy piłkarz pod swoją reprezentacyjną koszulką będzie nosił podkoszulek ze zdjęciem swojego ulubionego członka zarządu PZPN. Wiecie, jak strzeli gola, to będzie mógł go odpowiednio zadedykować, żeby cały świat widział. I po czwarte, jeśli uda nam się zwyciężyć mistrzostwa, w co szczerze i głęboko wierzę, medale i puchar odbiorą przedstawiciele PZPN-u. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której propsy za mistrzowski tytuł zbiorą piłkarze. No to co, miłego dnia w tej naszej Polsce, którą podobnie jak Joannę Krupę, ciężko czasem zrozumieć. Mówił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET. Niekryty krytyk w Radiu ZET.
Pobudeczka! Dzisiaj dowiemy się czegoś na temat prawdziwych polskich lekkoatletów. Fragment pochodzi z naszego ulubionego programu rozrywkowego pod tytułem Familiada. Program znany jest przede wszystkim ze swojego prowadzącego, który w latach 90. był tajniakiem. Przenikał w szeregi wroga, opowiadał dowcipy przy piwie, a słuchacze umierali na chorobę znaną pod nazwą facepalm.
No nie, to z dawnych czasów.
Wracając do tematu. Co w dłoni może trzymać lekkoatleta? No cóż, kiedyś polski lekkoatleta mógł trzymać w dłoni tyczkę, dysk albo kulę, ale dziś tyczkę, dysk albo kulę trzymają pozerzy.
Przyrząd sportowy, jaki może trzymać w dłoni lekkoatleta. Co to jeszcze może mieć w ręku?
Sztacheta.
W XXI wieku lekkoatleta trzyma lekką broń obuchową do prowadzenia działań zaczepnych na tak zwanych arenach.
Sztacheta.
Dyscyplina zwana pod nazwą sztachetowanie ma bardzo proste zasady. Uczestnicy w strojach sportowych i kapturach na głowach mają za zadanie wejść na arenę ze sztachetą, nie budząc podejrzeń policji. Wygrywa ten sztachetowiec, który zdobędzie najwięcej punktów, czytaj zębów, sztachetowców drużyny przeciwnej. Sztachetowanie można również uprawiać w osiedlowych bramach, pozyskując za widowiskowość dodatkowe bonusy w postaci atrakcyjnych telefonów komórkowych, odtwarzaczy MP3 oraz drobnych na modernizację sztachety. Sport, jak dowiadujemy się w Familiadzie, narodził się w Grochowie.
No, że facet ze sztachetą chodzi po ulicy, no.
Chłopak z Grochowa, nie?
Chłopak z Grochowa.
Pozdrawiamy. Po komentarzu trenera Smudy na temat spotkania Polska-Włochy, po którym wiemy, że w meczu należy walczyć o piłkę, <clears throat> stawiałbym jednak na nowy sport narodowy.
Sztacheta.
Miłego dnia życzę Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET. Niekryty krytyk w Radiu ZET.
Budeczka! Każdy, kto potrafi korzystać z przeglądarki internetowej, przynajmniej raz trafił na jakiś dziwny japoński film. Wiecie, Japończyk przebrany za bujany fotel wyznaje miłość gigantycznej Biedronce, tego typu high culture. Jest jednak pewien gość, który nazywa się Hikakin i potrafi... Sami posłuchajcie. Hikakin jest jednym z najpopularniejszych beatboxerów w internecie. Ten koleś to żywy dowód na to, że Bóg dał nam usta nie tylko po to, żebyśmy nie wsadzali sobie jedzenia do nosa. Ten koleś to żywy dowód na to, że Jenna Jameson nie odkryła wszystkich fajnych rzeczy, jakie można robić ustami. Ten koleś to żywy dowód na to, że z niczego można zrobić coś. Nie wiem, czy wiecie, ale jednym z prekursorów beatboxu jest Louis Armstrong. Wykonując jeden z utworów, zapomniał fragmentu tekstu i postanowił improwizować. Można powiedzieć, że każdy, kto kiedykolwiek musiał odpowiadać przy tablicy albo tłumaczyć się szefowi ze spóźnienia, wynalazł swój własny beatboxowy styl. Tak jak ja wczoraj. Maciek, my jesteśmy poważną stacją radiową. Może wyjaśnisz mi, dlaczego przyszedłeś do pracy z tymi dwoma paniami, które, jak rozumiem, też są w pracy? Puja! Miłego dnia życzę Maciek Frącek, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET. Niekryty krytyk w Radiu ZET.
Pobudeczka! Dzisiaj mam dla was prawdziwy hit. Zbliżają się święta bożonarodzeniowe, a to zawsze świetna okazja dla telewizji na robienie szopki. Jedna z kanadyjskich stacji postanowiła zrobić szopkę z szopki. Wyobraźcie sobie, że Maryję Dziewicę zagra Pamela Anderson, gwiazda Słonecznego Patrolu oraz kilku innych, mniej mainstreamowych produkcji, będzie mamą Zbawiciela Świata. Coś mi się wydaje, że Pamela trochę inaczej rozumiała nauki, żeby dawać potrzebującym, ale producenci programu są zgodni. Znana modelka uwspółcześni opowieść i doda jej pikanterii. Ludzkość rozwija się w bardzo ciekawym kierunku. Jestem prawie pewien, że dożyję chwili, kiedy w Boże Narodzenie włączę telewizor i zobaczę szopkę nie z tej ziemi. W roli Jezusa Justin Bieber. Jego ojciec to Dr. House, który pół przedstawienia kpi z fryzur i ubrań Trzech Króli, a resztę czasu poświęca na udowodnienie, że niepokalane poczęcie jest możliwe z punktu widzenia medycyny.
Mama Jezusa to Madonna, piosenkarka, która daje najbardziej niezapomniany koncert w historii Betlejem. Gwiazdę betlejemską zaprojektuje firma Apple i będzie to gwiazda tak designerska, że barany w szopce zbaranieją. Zamiast kolęd David Guetta. To dopiero będzie szopka. Miłego dnia życzę. Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET. Niekryty krytyk w Radiu ZET.
Pał, budeczka! Dziś piątek, a to oznacza podsumowanie tygodnia. Panowie, pipa jest do wzięcia. Cholera, jak można mieć tak na imię? Nie mogę nawet poprowadzić normalnego programu bez głupich podtekstów seksualnych. <laughs> Super. Dobra, bądźmy dorośli, spróbuję nie używać jej imienia. Tak więc chłopak Pipy Middleton rzucił Pipę, bo Pipa nie nadawała się na żonę. Pipa obecnie jest singielką, a to oznacza, że piparazzi nie dadzą jej teraz spokoju. Takie życie Pipy. Tomasz Karolak stwierdził, że śmierć Hanki w serialu M jak miłość to żenada. Tak, to ten Tomasz Karolak, który grał w filmie Wyjazd integracyjny. Wybitnym filmie. Robert Pattinson, gwiazda Zmierzchu, przyznał się, że nie zna nawet imion ludzi, z którymi pracuje. Uważam, że to hańba, wstyd i brak szacunku do kolegów i koleżanek z pracy. W tym momencie chciałbym pozdrowić moich przyjaciół, którzy prowadzą Dzień Dobry Bardzo, czyli Łukasza Grzegorza Janie. Sasha Grey, aktorka filmów dla dorosłych, o których nic nie wiem, bo ich nie oglądam, wzięła udział w akcji czytania dzieciom. Jej bajka opowiadała o psie, któremu brzydko pachniało z buzi. Coś mi się wydaje, że źle mu pachniało z buzi, bo psy lubią lizać się po wiadomych częściach ciała i coś mi się wydaje, że Sasha Grey jest jedną z tych osób, które dobrze rozumieją bohatera tej bajki. I na koniec jeszcze jedna świeżo upieczona singielka. Charlize Theron pierwszy raz w życiu nie jest w żadnym związku. Muszę kończyć. Miłego weekendu życzę. Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET.